I tak zadania nie zaliczyliście już. Chyba że ona się zastanowi, zmieni zdanie.
Yy, załatwiłem tam. Pójdą według wagi, ponieważ ta linka przecież nie nadaje się do skoku już w ogóle. On jest zdecydowanie najlżejszy, natomiast yy, ja nie wiem, czy ryzykujemy, czy w ogóle kontynuujemy dalej. Ja umywam ręce.
Decyzja, męska decyzja, skaczesz czy nie? Bo nie mam czasu. Nie skaczesz. Wracaj do grupy.
Trzy osoby to za mało. Niestety nie daliście rady, nie wykonaliście zadania. Czy agent jest chłopakiem czy dziewczyną? Pytanie drugie. Czy agent wykonał skok? Przed nami kolejna eliminacja. Jedna osoba odpada. Osoba, która odpadnie, wstaje, idzie ze mną. Zdajesz sobie sprawę z tego, że zostałeś wkręcony i skok był w stu procentach bezpieczny. Czy nie masz takiej świadomości?
Zastanawiałem się, ale trudno.
Bałeś się bardzo? Bardzo ci zależało?